Hej!
Małgosia Rybus i Gabrysia Kosiba z drugiej A liceum udają imprezowe dziewczyny, które piją alkohol ze starszymi kolegami z osiedla. W rzeczywistości prowadzą zwyczajne życie. Dziewczyny zmyślają, bo przynosi im to w szkole popularność. Jedna z koleżanek myśli, że gdy się z nimi zaprzyjaźni, jej życie przestanie być nudne.
Posłuchaj, musimy jeszcze nakręcić sytuację, bo nie wszyscy nam wierzą w te ściemy z imprezowaniem.
No ale co niby zrobimy? Przecież się nie nawalimy na serio.
No nie, ale... No, ale możemy udawać wstawione. No tego jeszcze nie robiłyśmy, tylko ciągle gadamy o imprezach.
Wiem, co zrobimy. No. W sklepiku koło szkoły kupimy browary.
No.
Wylejemy je i będziemy no. chodziły z tymi puszkami po szkole.
Gabrysia i Małgosia wracają do szkoły z alkoholem. Chcą udawać, że są pijane, aby nikt już nie wątpił w ich opowieści o imprezowaniu.
Wow, przyniosłyście piwo do szkoły?
No a kto nam zabroni?
Jak się bawić, to się bawić.
No a nie boicie się?
No a czego?
W sumie nie wiem. No właśnie.
Gruszka idzie. Trzymaj to. Trzymaj to.
Co się dzieje?
Ej!
Alicja? Alicja, co to ma znaczyć?
Ale to nie moje, dziewczyn.
Dziewczyny?
Co za po prostu...
Czy to prawda?
Ale pani profesor, to był tylko taki żart, no.
Małgosia i Gabrysia są wściekłe. Za swoje kłopoty obwiniają Alicję. Uważają, że dziewczyna zachowała się nie w porządku wobec nich.
Jezu. Beznadziejna jest ta Alicja. Mogła wreszcie zrobić coś pożytecznego, a ona co? W żywe oczy powiedziała Gruszce prawdę. Dlatego nie chcemy się już z nią zadawać.
Inga uważa, że Alicja źle robi, zadając się z Małgosią i Gabrysią.
A ty czemu tak tutaj siedzisz sama? Bez swoich koleżanek? Zabalowały na jakiejś imprezie?
Nie lubią mnie.
Aha.
Uważają, że jestem drętwa i na nie zakablowała.
Tymczasem Małgosia i Gabrysia kontynuują udawanie największych szkolnych imprezowiczek. W tym celu przyniosły do szkoły butelkę wina.
Hej dziewczyny, co tam słychać?
O, przyszło. Nic.
Chciałabym was przeprosić.
O, serio?
No tak, głupio mi jest, że na was nakablowałam. Nie chciałam, a możemy się jeszcze przyjaźnić?
Nie bardzo.
Wiesz co? Małgosia, może i możemy. Daj to wino.
Co?
No daj to wino. Dobra. No to co? Napijesz się?
Ja?
Tak, ty.
Ale teraz?
No teraz. Jeżeli chcesz pokazać, że chcesz iść z nami w piątek na imprezę, no to musisz pokazać, że dasz radę pić.
Serio, mogę iść z wami na imprezę?
Serio, ale się musisz napić wina.
No, może łyczek. Najwięcej alkoholu, ile wypiłam do tej pory, to było pół kieliszka wina raz do obiadu. Teraz wypiłam dużo więcej i nawet nie było takie złe.
Kochanie, a co tutaj się dzieje? Dzień dobry.
Alicja się upiła.
Co takiego? Alicja?
To Małgośka i Gabryśka dały jej alkohol.
Co?
Wcale nie.
<laughs> Nie kłamcie.
Alicja?
Ala?
Alicja? Alicja?
Ala?
Dzwoń proszę po pogotowie, dobrze?
Ala, proszę, nie wygłupiaj się.
Ty naprawdę myślisz, że ona się teraz wygłupia? Zobacz, co narobiłyście!
O, dobrze, że jesteście.
Nietrzeźwą licealistkę zabrało pogotowie, a dyrektor Chlebowski chce dowiedzieć się od Małgosi i Gabrysi, jak doszło do tej sytuacji.
Jestem wstrząśnięty tym, co zrobiłem. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Dobre uczennice, nie sprawiające dotąd żadnych kłopotów. Co się z wami dzieje?
Przepraszamy, to miał być żart.
Żart? Małgosiu, was naprawdę śmieszy upicie koleżanki?
Nie.
No dobra, nie wiedziałyśmy, że to będzie aż takie groźne. Po prostu myślałyśmy, że się będzie śmiesznie zachowywała.
Naprawdę? Nawet gdyby tak było, picie alkoholu do tego na terenie szkoły jest niedopuszczalne. Doskonale o tym wiecie.
Ale się płaszczyłaś przed Chlebowskim?
Co? Co ty gadasz? Czemu się ciągle mnie czepiasz, jak za coś przepraszam albo przyznaję się do winy?
Bo to jest słabe, co? Aż tak ci żal pijanej Ali?
Była pijana przez nas!
E, nie wlałyśmy w nią tego wina siłą.
Mogłyśmy ją zabić!
Tak, tak, bez przesady. Smakowało jej, chciała się sama napić.
Co jest z tobą nie tak, Gabryśka?
Bardzo proszę ją ściskać i powiedzieć, że wszyscy w szkole na nią czekamy. Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Co z Alą?
Jest w szpitalu. Nagle cię to obchodzi?
Tak, co z nią?
Dostała kroplówkę.
Rozmawiałaś z nią?
Z jej mamą.
Strasznie mi głupio. Okropnie wstyd za to, co zrobiłyśmy.
Powiedz to Ali i jej mamie. Nie mnie.
Naprawdę jest mi strasznie przykro, że dałam się wciągnąć w te całe kłamstwa o imprezach i w upicie Ali. Nie wiem, czemu mi się to wydawało takie super. Przecież to okropne, wstrętne i głupie. Jak Ala wyjdzie ze szpitala, to ją przeproszę.